Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak nagrywać ekran na Twoim telefonie Poco X sześć. Aby włączyć nagrywanie ekranu, należy od-, rozwinąć centrum sterowania, następnie kliknąć Screen Recorder. Jak widzimy, doda nam się mała wysepka. Aby rozpocząć nagrywanie ekranu, należy kliknąć czerwony przycisk. Jak widzimy, ekran nagrywa się. Aby wyłączyć nagrywanie, należy jeszcze raz kliknąć w kółko. Następnie, aby obejrzeć to nagranie, należy wejść do galerii. I jak widzimy, nagranie naszego ekranu jest widoczne. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika i zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji naszego kanału.